Co robi upadła natura? Ewagriusz pisze: ta upadła natura rozumnych istot jednoczy się z naturą swego Stwórcy i dzięki jego łasce ma z nim stanowić jedno we wszystkim bez końca. Pięknie to jest napisane. Jednoczy się nasza natura z naturą Stwórcy, a potem działa w nas łaska, aby to, ta jedność była ugruntowana i trwała bez końca. Myślę, że jest to godne zachwytu.